Cześć, witam Was serdecznie. Chciałem Wam naprawdę na wstępie serdecznie podziękować za to, że chcecie mnie oglądać, że jest już te 1000 subskrybentów na moim kanale. Włączę jakąś walkę, żebyście się nie zanudzali tylko tym, co gadam, więc sobie coś tam też pooglądacie. A więc naprawdę dziękuję Wam, że chętnie coraz więcej Was przybywa i coraz więcej osób chce mnie oglądać. Wiem, że ten 1000 to tylko liczba, że mam jeszcze tutaj dużo starych subskrybentów z poprzedniej gry, zagranicznych osób, a tym bardziej od nowa prowadząc ten kanał właśnie na Clash Royale, chcę prowadzić to w większości dla Polaków. Wcześniej troszeczkę się starałem, żeby więcej osób zagranicznych żeby oglądało to, co ja gram i tym podobnym. Więc wiem, że ten 1000 to tak naprawdę chyba z 702 z Polaków, może więcej, nie wiem, nigdy tego nie sprawdzałem. Ale no nieważne, liczba to liczba, 1000 przekroczone w końcu daje mi to większe możliwości do rozwoju, do prowadzenia kanału i troszeczkę też mnie motywuje. W końcu osiągnąłem ten magiczny 1000. Dziękuję za to, że chętnie mnie poprawiacie. Czytam wasze komentarze wszystkie. No nie na wszystkie odpisuję, ponieważ na niektóre uważam, że nie warto odpisywać, na niektóre po prostu mi brak czasu, ale staram się być z wami w kontakcie. Zwłaszcza właśnie na Facebooku. Piszecie do mnie często różne pytania. Staram się odpowiadać, jak tylko mogę. Pracuję 12 godzin na dobę, 4 dni, 4 dni mam wolne i po prostu też tak jak wczoraj, po prostu byłem zmęczony. Pisało do mnie parę osób, przepraszam, odpisałem, odpiszę reszcie. Postaram się naprawdę na Facebooku, tam trzymam kontakt z ludźmi i tutaj na YouTubie. W ogóle wracając do tego 1000 subskrybentów, to ten 1000 stuknął wczoraj, gdzieś koło godziny polskiego czasu 23:22, a tysięcznym subskrybentem był Mieszko Chmielewski, więc jeżeli Mieszko oglądasz mnie w tej chwili, jesteś tysięcznym subskrybentem, dziękuję, pomogłeś mi osiągnąć tą czterocyfrówkę i reszta też oczywiście, więc bardzo, bardzo kłaniam się i dziękuję. Postaram się w przyszłości ten kanał jeszcze mocniej rozbudowywać. Dążę do tego, żeby ten kanał był bardziej esportowy. Chcę turnieji więcej tworzyć, dlatego też właśnie to, że przekroczyłem 1000 subskrybentów, pomoże mi troszeczkę w lepszym zarabianiu. Może uda się w końcu pozyskać jakiegoś sponsora na jakieś turnieje. Mi się w życiu ułożyło, pieniędzy z YouTube'a nie potrzebuję, a już pisałem u mnie w klanie, że pierwszą taką większą wypłatę właśnie z Clash Royale z YouTube'a przeznaczam na duży turniej.
dla Polaków. Już taki turniej chyba jest możliwość zorganizowania na 600, 1200 kart, coś takiego, tylko trzeba po prostu tą kasę wyciągnąć z YouTube'a, co troszeczkę to trwa. Naprawdę, pomagajcie mi, ja naprawdę tych pieniędzy z YouTube'a nie chcę, ja chcę to inwestować w polski esport, właśnie w tą grę. Ta po prostu gra, no po prostu urzekła mnie ta gra, ja lubię tą grę, chcę się dzielić tym, co ja osiągam, swoją wiedzą. Nie ma jej dużej. Staram się uczyć z wami, wy mi pomagacie, ja wam pomagam i to jest takie obustronne. Właśnie bardziej chcę dążyć w esport. Niedługo też na tym kanale, mam nadzieję, już mam naprawdę przygotowane materiały odnośnie różnych taktyk, tylko po prostu nie mam czasu, żeby to wszystko posklejać w kupę i wam przedstawić. To, co teraz oglądacie, te powtórki właśnie na temat tego decku, co mam, bo ten deck według mnie jest wyśmienity. Mam też już kawałki porobione, tylko nie mam kiedy naprawdę usiąść tego posklejać. Więc na tym kanale też bym chciał coraz więcej różnych decków omawiać. Zaraz po tym filmie, mam nadzieję, zabiorę się do nagrywania właśnie kolejnego filmu, jeżeli chodzi o złodzieja decków oraz następny Polak na YouTube, na TV Royal, ponieważ już też ode mnie z klanu Farmer oraz wy, moi widzowie, informujecie mi, że jest kolejny Polak, więc zaraz też siadam, nagrywam. Przepraszam, tak po prostu chciałem podziękować naprawdę każdemu z osobna, tobie i tobie, wszystkim. Naprawdę jesteście dla mnie bardzo ważni. Cenię wasze zdanie, to co do mnie piszecie. Hejterów też uwielbiam, bo jest ich wielu. Mi po prostu, mi tym nie zaszkodzicie, że coś tam do mnie napiszecie brzydkiego. Ja się tym nie przejmuję. Jest tylko jeden czuły punkt, który mógłby mnie ruszyć, no ale nie będę wam ułatwiał po prostu życia. Sami sobie pobawcie się i dojdźcie do tego. Ja po prostu... Czy dacie mi lajka, dislike'a, no wiadomo, że lajki pomagają w pozycjonowaniu strony i bardzo bym się cieszył, żebyście dawali więcej tych lajków. Ja po prostu biorę sobie wszystko, rozpatrywuję, jakoś tak, i po prostu staram się troszeczkę poprawiać. Wiem, że jeszcze sprzętowo mój kanał odchodzi troszeczkę od pewnych standardów, ale tak jak tu oświetlenie, staram się po prostu nadrabiać to wszystko w miarę możliwości. Green screen chyba już w miarę tak troszeczkę opanowałem, więc kanał no naprawdę chyba zyskuje powoli troszeczkę na jakości. Mam nadzieję, że ta jakość jeszcze wejdzie właśnie w filmiki, że to, co będę Wam prezentował. Jeżeli macie jakieś pomysły, co byście chcieli zmienić, co poprawić, naprawdę piszcie. Ja czytam każdy komentarz i biorę sobie wszystko, może nie tyle co do serca, bo bym się za bardzo przejmował, no ale biorę sobie to pod uwagę, o, to słowo. I naprawdę, naprawdę Będę zmieniał to, co wybierzecie, chcecie. No może nie na wszystko, bo to jest w końcu mój kanał, ale biorę naprawdę wasze sugestie pod uwagę. Dziękuję, że poprawiacie moją wymowę. Ja swoją wymowę też właśnie dzięki temu kanałowi, dzięki temu, że wam się pokazuję na kamerce, staram się przełamywać moje takie może lęki przed takimi wypowiedziami właśnie. Już powoli ten potok słów coraz lepiej mi wychodzi, że mogę się otworzyć, rozmawiać z wami, ale to jeszcze też nad tym popracujemy. Mam nadzieję, że przyszłość będzie wspaniała dla nas, dla tej gry, dla wszystkiego. Ja jeszcze właśnie e-sportem mocniej chcę się zająć, ponieważ kocham esport. Naprawdę jest coś pięknego, tak się rozwija ten esport, że masakra. I ta gra też się rozwija. Miejmy nadzieję, że w dobrym kierunku. No to chyba tyle na 1000 subskrybentów. Naprawdę lajki dla Was za to, że jesteście, że osiągnęliśmy ten 1000 razem. Naprawdę razem. I pomóżcie mi rozwijać ten kanał dalej. Dziękuję Wam z całego serca. Do usłyszenia.